Sensu, ale chciałbym wam przypomnieć jedną ważną kwestię. Generalnie pamiętajcie, żeby nosić maseczki, bo dzisiaj, bo weszła teraz taka moda, którą wprowadzili politycy, że trzeba nosić maseczki. Generalnie wygląda to w ten sposób, jakbyście sobie chcieli zobaczyć, że czy to ma faktycznie jakiś sens, no to ja wam odpowiem. Dobra, ja nie mówię, już nie wchodzę w kontemplację, czy tu jest jakiś wirus, czy nie, tak dalej, nieistotne. Ale czy ma to sens, jak się patrzy na to takim trzeźwym okiem? Bo generalnie dzisiejsze prawo wygląda tak. Teraz jesteś nielegalnie. Teraz jesteś legalnie. Teraz jesteś znowu nielegalnie. Czyli legalnie, nielegalnie, legalnie, trochę legalnie, albo nielegalnie. To już zależy od interpretacji. Czasami możesz dostać wpierdol za to, a czasami nie. Znaczy za jakiś czas możesz dostać wpierdol, że nosisz tak maseczkę, a nie tak. Także nielegalnie, legalnie, nielegalnie, trochę legalnie, nie wiadomo, czy legalnie. I normalnie karimatis, nie? Tego zestawu, znaczy kupiłem sobie kilka sztuk i ten, w prezencie dorzucam wam coś takiego. Jakbyście chcieli, jakbyście zapomnieli maseczki założyć, to możecie zawsze pójść czymś takim. Mało tego, ja powiem wam, że to spełnia wymogi dzisiejszych, no można powiedzieć tych, no, dzisiejszych zasad. Powiem szczerze, weszły zajebiste zasady, bo ja zawsze chciałem zrobić z siebie debila i będę miał teraz okazję. Mało tego, nikt mi nic nie powie. Nie będę musiał tego ściągać. Czy wyobrażacie sobie, że nadeszły czasy, w których normalnie jedziesz z samochodem w takim czymś, wychodzisz na ulicę, albo podchodzi do ciebie policjant i mówi, proszę to ściągnąć, a ty powiesz, że nie możesz tego ściągnąć, ponieważ boisz się ryzyka zakażenia. I chuj, ty pozamiatany. W jaki sposób nawet nie wiadomo, jaka jest tożsamość takiego człowieka, bo możesz się podać za kogokolwiek innego, nie? No bo przecież nikt ci nie może teraz kazać ściągnąć maseczki, skoro są obostrzenia, nie muszę się zakładać. Ale powiedzcie, w której mi lepiej, nie? Na przykład, o, tu jest taka jedna uniwersalna, powiem wam szczerze, którą ja na przykład sobie specjalnie sobie kupiłem, o. O, no proszę. Trochę śmierdzi, ale chyba może być, co? W której mi lepiej?
To wszystko jest bez sensu. Ale jak to woli, powiem szczerze. Nadszedł czas w końcu, że mogę zrobić z siebie debila publicznie. Eureka. Także dobra, nieważne, mniejsza w większość. Słuchajcie, przejdźmy do ważnych, takich trochę lepszych tematów, ciekawszych. Mam tu na myśli coś takiego. Czy? Znaczy czy? Ja wiem o tym. Wiele osób, bardzo wiele osób, którzy jeżdżą szczególnie BMW starymi kapciami, można nazwać. Co uznać za kapcia? Za kapcia można uznać BMW do lat 2000, nie? No i kawałek jeszcze poza 2000, tam gdzie dotknął duch Janusza. Takiego auta, nie? Co to jest duch Janusza? Duch nosacza. Duch nosacza, który robił coś i nie wiedział, czy robi to dobrze, nie? Więc generalnie, jeżeli jakiś nosacz się dotknął do takiego starego auta, bardzo wiele razy się nosacze dotykali, to później mamy jakieś różnorakie problemy. I na przykład dzisiaj opowiem Wam o problemie, zobaczycie za chwilę film, problemu tłuczenia podczas przyspieszania, wibracji podczas przyspieszania, jakichś tam stuków w tylnym zawieszeniu. Jak to w ogóle wygląda, gdzie jest problem, taki główny problem, ja uważam, nie? Bo wiele osób błądzi, wyważając wał. Później wyważą wały, okazuje się, że wywalili pieniądze w błoto, bo na przykład co ma piernik do wiatraka. Uważam, że wał napędowy w BMW, nawet jak jest kurna krzywy, to nie zawsze powoduje wibracje, ale jak się ludzie skupiają to, czy on jest założony prawidłowo, może inaczej, przepraszam, bo się trochę zakręciłem. Jeżeli ludzie takie wibracje typu naprawdę, że aż im kurna szczęka się rozpada, zwalają na wyważenie wału, to znaczy, że coś jest chyba nie tak z nimi. Bo powiem wam szczerze, ja zakładałem wał napędowy w BMW na różnorakie sposoby. Łączyłem je z różnymi wałami, latałem po 200 na godzinę i nic. Wibracje zawsze pojawiały się z jakiegoś niedopatrzenia, które było widać gołym okiem, więc czasami zastanawiałem się, dlaczego ludzie aż tak zabłądzili, wymieniając wały, wymieniając podpory, tuleje, całe zawieszenie z tyłu, a dalej mieli wibracje. Okazało się, że przyczyną była pierdoła. Oczywiście ja też się musiałem wpakować w taki szajs, na tej zasadzie, że musiałem popełnić jakieś błędy, żeby widzieć. A na przykład pierdołą jest w tym momencie taką, że łącznik elastyczny na wale jest założony na odwrót. I tak, jak ja to sprawdzam? Siadam do samochodu i patrzę, w jakich okolicznościach są wibracje, bo to też ma sens. Jeżeli na przykład jedziesz normalnie i nie masz wibracji, a zaczynasz przyspieszać i masz wibracje, to są dwie różne usterki. To nie możesz w tym momencie zwalić na wyważenie wału, bo wał, Kręci się cały czas, tak? Jeżeli on by był źle wyważony, to cały czas by ci wibrował, a nie tylko podczas przyspieszania. To też jest logiczne. A w tym przypadku, w tym filmiku, który zaraz zobaczycie, problem był tego typu, że ogólnie wszystko było już rozjebane, ale jeżeli macie takie objawy, że wszystko jest dobrze, wszystko jest nowe i tak dalej, a dajecie buta i zaczyna wam wibrować tył, to weźcie pod uwagę to, czy faktycznie wał się nie krzywia, nie skrzywia w takiej pozycji, że zaczyna niwelować wibracje. A później zastanówcie się dlaczego. I właśnie ten film, który zaraz zobaczycie, będzie właśnie o tym. Także cześć Nosaczyska, chyba wam wszystko już powiedziałem. Do dzieła. Dobra, jak przyspieszam, to coś mi stuka. O tak chcę, no. Gdzie, co? No.
No słuchaj.
No jeszcze? No jest tu na dyszy, no.
No jest luz pomiędzy, zobacz. Tu do koła.
Znaczy dobra, nieważne, ale tutaj pójście jak jakaś pizda, bo inaczej tego nie potrafię określić.
Nie ma. Nad głową.
Pizda nad głową. Montowała coś tu wcześniej. Znaczy dobra, załóżmy, że jeszcze nie widziałem tak rozwalonej podpory, ale załóżmy, że się rozwaliła. Ale już wam mogę pokazać partactwo i błąd montażu. Spójrzcie na ten łącznik. On jest popękany. A dlaczego? Z prostej przyczyny, bo jest założony na odwrót. Jak jest prosto na podporze, zaczyna się też wyginać. I jak się wygina, to dostaje takiego obrotu, że zaczyna uderzać w podporę wału. He! Patrzcie, tu macie takie magiczne strzałki. Tu jest w tą stronę, a tu jest w tą. Jak to powinno być zamontowane? A to już wam mówię, rzeczywiście. Na odwrót, czyli te strzałki powinny być do wału. A, czyli tak, no kurna, na odwrót po prostu, nie? Strzałka, tu powinien być zamontowany wał, a tu gdzie jest ta strzałka w tą stronę, powinna być zamontowana skrzynia.
Na odwrót, na odwrót.
I co teraz się stało? I dlaczego tak w ogóle się powinno robić? Ponieważ zauważcie, że tu jest więcej gumy, a tu jest mniej gumy. I tu gdzie jest więcej gumy, jak mamy napęd, załóżmy, jedziemy do przodu, to wtedy pracuje ta większa guma, która jest do tego przystosowana. Jak założymy to na odwrót, to w tym momencie zamiast łącznika mamy kurwa klapki Kuboty przykręcone do skrzyni. Jak to ma działać? I powiedzcie mi teraz, kuźwa, kto to tak spierdolił? Nie wiem. Stary, to jest wstyd. Zaraz się okaże, że 3/4 użytkowników BMW mają te same problemy, że coś stuka z tyłu. Nie? Coś wibruje. Rzeczywiście, no. Może by najpierw spróbować montować z głową takie rzeczy, to by było lepiej. No ale nie, no przecież kuźwa nie ma to żadnej różnicy. Na forach internetowych mówią, że to jest bez różnicy. Nie? Gdzieś już też taką teorię słyszałem, no ale cóż.
To chyba tyle. I co on tam jeszcze chciał?
Nie no, głównie chodziło mu o to i o zbieżność.
O!
Czy my też stwierdzimy, że trzeba tyle rzeczy zmienić, żeby zrobić zbieżność, że hej.
Żeby zrobić zbieżność.
Bo mu trochę coś go tam ściąga i w ogóle. Wiesz co, z tyłu ja nie widzę dramatu. Chyba że się nie ruszą te regulacje, ale czy z przodu jak wygląda, bo może się kończą tutaj sworznie i wszystko i dlatego mu powiedzieli. Ale nie, no zobacz.
Znaczy, wiesz co, robienie zbieżności w BMW E36, E46 to jest pojęcie względne, czy w ogóle się uda. Bo to generalnie czasami nie ma sensu, bo się śruby nie ruszają.
Albo się uda, albo się nie uda. Tu jest wszystko regulowane, nawet łączniki są regulowane.
Bo to jest jakiś Sport Edition. O kurna, ty, tego jeszcze nie widziałem.
Nie no i gwinty są.
A no, bo to gwint jest tutaj, kurna, proszę ja ciebie. O. Tutaj coś było robione. O, maglownica jest nawet regenerowana.
No i to widzisz?
Ja pierdzielę. Ty, i pompa chyba była jakoś niedawno robiona. Nieźle.
No coś tam w miarę ten samochód sobie chciał.
Ale ten skraplacz, pomimo tego, że ma ze 20 lat, to i patrz, szczelny pewnie jest. Nie to co te kurna chińskie gówna teraz, nie?
Gówniany nie jest.
O, i widzę, że to było też... Nie, ger...
O!
O, może tak. Remember... Nie, ja nie wiem, co to jest, ale wygląda na w miarę świeże. Chociaż pokrzywione. No cóż, tyle.
I jakimś
Dzień dobry, coś mi stuka. Coś mi stuka w napędzie. O Jezu. Dobra, jak przyspieszam, to coś mi stuka. O tak te, no. Ciekawe czemu, no. Bo jakiś osioł założył łącznik na odwrót. I tak stukało, że aż wystukało.
No rzeczywiście.
No tak, no.
Transmission Differential Flange. To jest w skrzyni, to jest w skrzyni biegów.
No kurwa, jak wół. Jak się kupuje coś droższego, droższy łącznik, dobra, nie będę reklamował, nieważne, a nie najtańszy, to być może jest taka opcja, jak taka karteczka wydrukowana już dla potomnych, dla niepotomnych, przepraszam.
No to jest... Nie reklamuj, nieważne.
I tutaj nawet widać, że jest strzałeczka w kierunku śrubek, nie? Czyli tak jak mówiłem, strzałeczka na tym, w kierunku wału.
Powiedz, co to jest? To jest wał, ale nie wał samochodu, tylko wał ze skrzyni wychodzący.
To jest wał. Wał napędowy, tak, znaczy tutaj w kierunku dyfra. Tu jest dyfer. Tu jest skrzynia, nie?
To jest differential, zobacz.
No co?
Transmission, tak jakby z biegów, nie? To wychodzi ze skrzyni.
A?
No,
Czy to pokazali po prostu wał, że dopinasz?
nie, to słuchaj, to nie jest istotne.
Bo to wtedy...
W każdym razie tam, gdzie są strzałki, tam idzie styk do tych śrub, nie?
No tak. No. No wchodzi śruba tak, jak są strzałki, co by nie było.
Czyli jak mamy tu strzałeczkę, o, to tutaj dopinamy wał albo skrzynię. W zależności, bo to już jest bez różnicy.
No tak, tak. Aby tylko było dobry kierunek.
Ale żebyśmy nie zrobili tutaj, kurna, gafy, nie?
Ściskanie. Pomyłki. Ja.
No bo to już tak na zdrowy rozsądek, nie? Załóżmy, że co się dzieje w momencie, kiedy my to zrobimy sobie na odwrót, nie? Załóżmy, że już nieważny jest kierunek, ale załóżmy, że tutaj przyczepimy sobie wał napędowy i siłę on ma, załóżmy, podczas przyspieszania w tą stronę, nie? I tutaj jest wyżłobienie, ta po prostu bardziej ulana, zalana guma ma za zadanie niwelować te wszystkie wibracje. A w momencie, kiedy zrobimy to tu, czyli popełnimy błąd w przypadku montażu, to ta guma w tym miejscu, która nie jest przystosowana do tego, żeby przenosiła takie wibracje i takie drgania i takie siły, zaczyna nam tutaj pękać. I nawet podejrzewam, że po montażu nowego ustrojstwa, które jest nawet dobrej firmy i wsadzimy to na odwrót, to już mamy prawo mieć wibracje podczas przyspieszania, bo generalnie chodzi tu o to, że jeżeli źle to założymy, albo jeżeli ten element jest zużyty, to te naprężenia, które generuje sobie po prostu układ napędowy i opór, który stawia wał razem z dyfrem, powoduje coś takiego, że to się wygina. A jak się wygina, to wał, jak jest prosto na podporze, zaczyna się też wyginać. I jak się wygina, to dostaje takiego obrotu, że zaczyna uderzać w podporę wału. Nie? Skutkiem czego tej podpory wręcz można powiedzieć praktycznie nie ma później, bo jest tak uszkodzona. Więc to nie jest, jeżeli widzimy tego typu usterkę, to nie jest przypadek, że no po prostu się zużyła. O. Muszę tak trzymać, bo kamerka się ładuje. Słuchajcie, to nie jest normalna usterka. Że to się aż tak rozlatuje na wszystkie części, nie? Tak po prostu nie może być. Uszkodzona podpora, ja rozumiem. Jak jest sparciała albo coś, albo po prostu tu się zniszczy dziś, ale nie tak, że kurna jest rozjebana w chińskie 8, jak kurwie nogi.
Chodź na chwilę. Wytłumaczymy nosaczom, o co mi chodziło, że jak to będzie źle założone, to będzie chujnia. Potrzymaj lampkę.
Z patatajną, to?
No i załóżmy, że to pod obciążeniem zaczyna się odginać.
Czy ty masz zestaw?
Co się dzieje później? Jak się zaczyna odginać, to z automatu ten wał ląduje sobie, załóżmy, tak trochę niżej, no albo wyżej, nieważne.
Czemu opiera i odgina?
A jak dostaje jeszcze prędkości obrotowej, to zaczyna sobie chodzić o tako. O tako. Ja to pamiętam, że nauczyłem się tej usterki dopiero wtedy, w spoilerze, nie? Jak miałem tą śrubę, o, ta śruba tam daleko, bo to jest gdzieś na wysokości podłokietnika, wkręciłem ją zbyt długą, nie? I generalnie, wiesz, miałem te wibracje podczas przyspieszania i w momencie, kiedy wkręciłem tą śrubę zbyt długą, to wał aż zaczął walić o ten podłokietnik, nie? Dopiero wtedy przyszło mi do głowy, że on musi się w jakiś sposób odkształcać, nie? I podczas przyspieszania tylko, wiesz, czyli jedynka, pełna pipa i na dużym obciążeniu wał musiał aż tak lądować, wiesz, przy tej śrubie, że aż uderzał o niego, nie? I dopiero wtedy wyciągnąłem sobie wniosek, że skoro tu są ślady, to ten wał musi sobie chodzić na wszystkie strony. Później doszedłem do tej swojej własnej usterki, że spierdzieliłem montaż tego, nie?
Że miałem uszkodzony później łącznik. I teraz jest dokładnie to samo. Nosacz jest mądrzejszy o doświadczenie, więc może się teraz trochę tutaj pochwalić, nie? Więc teraz tak, założyłem to tak jak tutaj widać na strzałeczki. I teraz tutaj będę dokręcał. Tu też strzałeczki są do tego. Tutaj są drugie strzałeczki do tego. Montaż i wyjazd. I 500 zł. Puściłeś bąka?
Nie.
A nie, to ja. O kurna.
Fu!
<laughs> No. Montaż. Nie, dobre, dobre, to by było śmieszne. Chuj.
Dzisiaj wymieniamy podporę wału pierdolonego. <laughs>
Jebanego wału.
Super by wychodziło, tylko no niestety, on też plagiat pójdzie, no. On jest jeden. Słuchaj, już, tu już, o, już. Zakładam boczek, bo przecież już. I have a time of my life.
I had a time of ocean.
Sweet emotion, sweet emotion, sweet emotion.
Oh, emotion. Oh.
Dobra, nakurwiam salkę.
Na kurwej.
Cześć, Kamil.
Cześć, Bartosz.
Niewiele mi zostało.
Ocean. Oh, oh.
No.
<laughs> Ja pierdolę.